Świętujemy Światowy Dzień Wolontariatu. No i wszystkich sądeczan bardzo prosimy, można do nas machać, my machamy do was.
Jestem bardzo dumna właśnie z młodzieży sądeckiej i oni się stają lepsi, ludzie się stają szczęśliwsi. To jest naprawdę wspaniałe.
Wolontariat!
Bardzo dobra inicjatywa. Dla mnie jest to bardzo szlachetna działalność. Z dobrego serca to wynika.
Bardzo mi się podoba gala.
Tyle ludzi na sali, że tyle wolontariuszów jest zaangażowanych w czynienie dobra.
Jest fajnie i na pewno nie jest nudno.
Tak.
Fajnie dopełniły to występy artystyczne.
Ta odwaga młodych ludzi, żeby się zaprezentować, wyjść na scenę.
Nagrody, wypowiedzi różnych osób.
No ten sumowy miód wszystkich.
Być takim napompowany takim dobrem, chęcią pomagania ludziom.
Bo wolontariuszem się jest, a nie tylko bywa.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich wolontariuszy.